Dzień dobry, moi drodzy, kontynuujmy naszą rozgrywkę w Eador Masters of the Broken World. I aktualnie udajmy się tutaj na tych poszukiwaczy przygód. Ty zaś będziesz tu eksplorował, przy okazji... Ty jesteś drogi, ty jesteś drogi, aczkolwiek zwerbowałbym wodza za tysiąc pięćset. I wódz, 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 prze-, wódz przejdzie tu, ale wódz najpierw dostanie porządną armię. Dobra, to eksploruj to tu, ty lecisz tu. Będziemy już grali na trzech. Jakieś specjalne zamówienie? Jajo bazyliszka. No, jak to mówią, komu w drogę, temu sandał. Ty zaś, mój drogi, dobierz sobie wojsko. Ty wbijasz na tych poszukiwaczy przygód. Ty eksplorujesz tą prowincję, ty tam eksplorujesz. Elf, krasnolud, niziołek, mnich, złodziej, czarownik, wróżka, gwardzista, skrytobójcy jest ich dziewięciu. Dobra, to jest do ogarnięcia. Tylko musimy odpowiednio ustawić naszych żołnierzy. Dobra. Ty już jesteś spanikowany, bardzo dobrze, bo będą musieli cię inspirować, jeżeli chodzi o morale. Dobra.
Skrytobójca je... Ten zrzuca z... znowu inspirację. Szkieletorki podstawowe się po prostu wezmą i odbiją od, na... od naszych szeregów. Dobra, teraz magiczną strzałą w tego. Ty już nie masz morale, jesteś prze... przerażony. Ty robisz os... ostatnie leczenie tutaj. Ciebie eliminujemy magiczną strzałą. Ciebie również. Dobra, z... fajne. Fajne rzeczy mi wpadły. Dla innych bohaterów.
Dobra. Ty leć teraz tu. Ty dobierz sobie nieco woja. Dobierz sobie zaklęcia. Ty tu eksplorujesz. Ty może leć tu i tutaj podeksploruj. Co tu mamy? Poszukiwacze przygód w Old Keep. Mogę teoretycznie wybudować Akademię Wojenną i to zrobię. Pierwsze co robimy, to zdejmujemy tego dziada. Teraz zdejmujemy tego dziada. Dobra. Ty jesteś zbyt niebezpieczny. Dobra. Ładnie, za cztery. Magiczną strzałką w ciebie.
Oho, ten został pobłogosławiony. Dobra, punkty życia minus trzy. Tego trzeba rat- Dobra. Okej, ty masz amunicję plus je- jeden, to tu podlecz. Rękawice inkantacji i pałasz. Dobra, eksploruj. Ty zaś spróbuj podbić tą wolną osadę. Dobra, tu wybudujmy aptekę. Dobra, albo ty spróbuj wejść na tę ziemię księcia. Ty eksploruj, ty eksploruj. Może się pod... uda się ich zwa... Hmm, dobra. Ty idziesz tu. Przy okazji wróćmy na ciebie. A, nie mogę jeszcze pomyślnego wiatru rzucać. Szkoda.
Dobra, ty przejdź tu. Eksploruj to. Dobra, spróbujmy na tę wąpiewę się wybrać. Ty przejdź tu. I eksploruj. Jest tu coś jeszcze? Dobra, wejdźmy do Ghost Town na niespokojnych wartowników. Dobra, tutaj trzeba będzie zdjąć balistę.
Dobra, ty podlecz tu tego. Dobra, egzorcyzm. Tego, tu leczenie, tu cios. I egzorcyzm. O, kula wiedzy. Dobra, przejdź tu, zostawisz nieco itemów. Dobra, ty idź tu, eksploruj. Dobra, coś ciekawi najemnicy? Ork, no niekoniecznie. Dobra, ty tu lecisz. Ty lecisz tu. Musimy wydropić moje wysokolevelowe.
Dobra, dajmy ci to. Przy okazji wejdźmy na Dark Dungeon. Na tych. Dobra, ty jesteś bezczynny. To przejdziesz tu i tu będziesz eksplorował. Ty będziesz eksplorował tu. Dobra. Tego ściągnijmy. Dobra, ty podlecz tu. Celna kusza, pierścień kupca. Dobra, spróbujmy, moi drodzy, w-, wybrać się na te bagienne stwory.
Dobra. Dobra. Widzę, że tutaj petryfikujecie hardo.
Dobra. Jakieś lokacje, tu nie, tu nie. Ale tu się pojawiły. Leć tam na pomyślnym wietrze, ty tu eksploruj. Dobra, wejdź na tę gildię złodziei. Niestety mi się popsuło. Popsuł mi się interfejs w grze, więc ten odcinek będzie nieco krótszy. Zatem do zobaczenia.